Cześć, tak jak widzicie, znowu jadę na trenażerze. Dzisiaj bardzo mocna jazda, trening, yy, ponieważ sto kilometrów, nie na maksa, ale ze średnią sto osiemdziesiąt watów. Yy, będzie to rekord, yy, na pewno jeśli chodzi o yy, maksymalną moc na takim dystansie, yy, ale przy moim F T P nie powinno być to problemem. Prawie pięćdziesiąt minut za mną. Zrobione mam prawie dwadzieścia dziewięć kilometrów i moc cały czas trzymam średnio sto osiemdziesiąt jeden watów. Też spróbuję pewnie na początku zrobić trochę więcej, bo później już wiadomo będę słabnąć. Średnia około trzydziestu trzech do trzydziestu czterech na godzinę, więc bardzo fajnie. A przy okazji, y, pobijam sobie jakieś tu moje lokalne rekordy. Y, jeden żel już zjedzony, y, po trzydziestu minutach jazdy. Y, mam jeszcze, y, kilka kolejnych. Y, planuję brać je po prostu co pół godziny, aby dostarczać odpowiednią ilość węglowodanów, żeby utrzymać organizm przez dłuższy czas w takim wysiłku. Jak na razie jedzie się w miarę ok, ale wiem już, że będzie to ciężkie i pewnie około jakiegoś sześćdziesiątego, siedemdziesiątego kilometra może się zrobić już dosyć ciężko. Ze względu na to, że nigdy nie jechałem wcześniej na tej trasie aż taką dużą mocą nie w trakcie treningu, to teraz będę po prostu pobijać wiele rekordów, tak jak na przykład teraz. Te takie odcinki pomiarowe na czas na Zwifcie są po prostu takim fajny, fajnymi akcentami, po prostu na których można się pościgać i też jakieś tam swoje rekordy pobijać, bo wiadomo, większość osób raczej nie ma szans ustanowić tutaj, powiedzmy, wyników w czołówce, ale yy, po prostu można powalczyć z własnym sobą. Tak jak widzicie, godzina za mną, bardzo fajna średnia, powyżej e, trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Teraz jest trochę taki teren, że góra-dół, więc e, się jedzie w miarę przyjemnie. I oczywiście wlatuje kolejny żel. Tym razem S I S z siedemdziesięcioma pięcioma miligramami kofeiny. Jak na razie mam już godzinę sześć minut, prawie czterdzieści kilometrów za mną i jedzie się bardzo fajnie. Takie moje małe, że małe marzenie to byłoby po prostu zrobić poniżej e, trzech godzin te sto kilometrów. E, nie wiem, czy to się uda. Na razie według obecnej średniej prędkości powinno, ale nie jest to najważniejsze, no bo nie jadę na maksa, tylko na średnią moc, więc no na siłę nie będę po prostu dokręcał. Po prostu to, co wyjdzie, to wyjdzie. A tymczasem taki podjazd i prawdopodobnie kolejny rekord. Moc jak na razie bardzo okej. Ważna informacja jest też taka, że sto osiemdziesiąt watów jest to moc, z którą zamierzam pojechać prawdopodobnie pierwszą setkę z pomiarem mocy po prostu na podwórku, bo kupuję teraz niedługo pedały z pomiarem mocy, żeby w końcu móc po prostu dobrze jeździć na podwórku. No bo tak jak myślałem, jak pojeździłem e, po prostu sezon zimowy na trenażerze, gdzie cały czas miałem pomiar mocy, to już po prostu nie jestem w stanie się odzwyczaić. A e, będzie to również ogromne ułatwienie, zarówno e, przy wyzwaniu na dwadzieścia cztery godziny oraz po prostu oczywiście przy wszystkich triatlonach.
Połowa trasy za mną. Jak na razie udaje mi się trzymać te sto osiemdziesiąt watów, ale jest ciężko. Ale mam nadzieję, że się uda. Jak na razie nogi mnie nie bolą. Nie czuję po prostu, żeby były jakoś mocno obciążone, więc powinno być ok. I myślę, że mniej więcej właśnie koło tego sześćdziesiątego, siedemdziesiątego kilometra dam wam znać, jak po prostu się czuję. Mówię, na razie jest ok, a zobaczymy, co będzie e, po tych, powiedzmy, e, dwóch trzecich mniej więcej trasy, trochę mniej. E, przejadę trochę więcej niż sto kilometrów, e, bo mniej więcej koło sto trzy, ale po prostu czas, e, który tutaj, e, o którym wam powiem, to po prostu będzie na sto kilometrów. Dwie godziny trzydzieści sekund za mną. Biorę właśnie czwarty żel. Taki fajny, mocny, bo on ma aż czterdzieści gramów węglowodanów i dwieście miligramów kofeiny, więc bardzo idealny, kiedy się poczuje taki lekki kryzys. A ja właśnie taki mam, bo już od jakichś e, pięciu minut, gdyby nie było pod górkę, to trzymanie stu osiemdziesięciu watów byłoby problemem. Tak jak widzicie, po prostu muszę mocniej dokręcać, dlatego go biorę i cisnę dalej. Mam już za sobą siedemdziesiąt pięć kilometrów i ponad dwie godziny i dziesięć minut jazdy. No, powiem, że jedzie się bardzo ciężko. Na szczęście moc jeszcze trzymam. Dużo energii dał też mi ten mocny żel, więc to na pewno pomoże. No i co? Cisnę dalej i później dam wam dalej znać, jak tam mi się jedzie.
That you've ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
Dwie i pół godziny za mną. Wjeżdża ostatni żel. No, nie powiem, jest bardzo ciężko, ale na szczęście będę wjeżdżać pod górkę, więc w sumie wjeżdżam pod górkę, więc moc mi nie spadnie, no bo przez to, że jest pod górkę, no to z automatu muszę trzymać moc dużo większą. Ale na szczęście zostało mi szesnaście i pół kilometra, więc pewnie niecałe pół godziny.
No i myślę, że już na koniec po prostu dam wam znać, jak tam cała trasa mi minęła. dwa tysiące kilokalorii, czyli ilość kilokalorii, którą nie jedna osoba na pewno zjada przez cały dzień. Jakby kogoś interesowało, można spalić w niecałe dwie godziny czterdzieści pięć minut. Abyście mogli zobaczyć, że mam jeszcze siły, po prostu na koniec zrobię sobie taki sprint, jaki jest tutaj na Zwifcie. Nie na maksa, bo bez przesady, ale dosyć mocno. I koniec.
Jazda skończona. Tak jak widzieliście, po prostu na Zwifcie wyszło po prostu idealnie to, co chciałem. Bardzo się cieszę, że miałem po prostu jeszcze duży zapas sił. Na ile by mi to wystarczyło, nie wiem. Może przejechałbym pół godziny w ten sam sposób, może godzinę, może mniej, może więcej. Tak naprawdę nie wiem, ale jestem bardzo zadowolony z tego i po prostu prawdopodobnie to samo, tylko że w po prostu formie jazdy. Myślę, że to będzie pierwszy odcinek po prostu z jazdy na podwórku. Zobaczycie może za miesiąc, może szybciej. Zależy, kiedy pogoda na to pozwoli i kiedy zakupię pomiar mocy. I to tyle w tym odcinku. Napiszcie, czy wam się podobał. Będę wiedział po prostu, czy w przyszłości, pewnie już w sumie na pewno w przyszłym sezonie zimowym nagrywać jakieś takie jazdy z trenażera. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, kliknąć dzwoneczek, abyście otrzymywali wszystkie powiadomienia. I do zobaczenia w kolejnych różnych filmach, czy to z jazdy na rowerze, czy jakichkolwiek innych na moim kanale. Trzymajcie się!